Witam, witam ponownie w Dying Light The Following. Myślę, że to ostatni już taki odcinek z zadań pobocznych i musimy teraz dotrzeć do domu Adama, proszę państwa. Jest tu Adam? Tu pewnie będzie zamknięte. I tu mają być skarby, nie? Tu mają być skarby. Więc zobaczymy, jakie tutaj przedmioty nam przygotowali. Zrobimy sobie taki już ostatni odcinek, żeby wyczyścić wszystko i później już fabułka do końca gry. Także zobaczmy. Zobaczmy, jak tutaj w ogóle się dostać. A może tutaj? A może tutaj? Dobra. Znajdź wejście. Jesteśmy. Co wy tu macie? Co wy tu macie? Oj, widzę, że jest skrytka. Skrytka na dół. Dobra, tajne przejście. Tu sobie ewentualnie jeszcze możemy odkryć te drzwiczki, żeby mieć łatwiej później z dostępem. Dobra, jest git. I schodzimy. Halo, halo. Jest tu jakiś Adam? O kurde, chyba jest. Panie Adamie! Czego ja mam szukać? Znajdź wejście do mieszkania Adama. Moim zdaniem znalazłem. Ale kto wie? Może tutaj jakoś pod spodem. Może dopiero wyjdę na powierzchnię. Kurde, on tu ma jakieś... On tu ma jakieś... tajne komnaty. Ja pierdykam. Patrzcie, tutaj wyrwa jest. Tutaj jest wyrwa, proszę państwa. No to pyk. I skrykieta. Dobra, zobaczmy co dalej. Na razie jeszcze nie jestem w tym mieszkaniu, nie? Więc trzeba by jakoś tutaj na górę. O, mamy. Drogi złodzieju. Uuu. Chodzi o moją broń, prawda? Zawsze chodzi o moją broń. Mhm. Nie było żadnego skarbu. Zostawiłem tu wszędzie wskazówki. Baw się dobrze. Okej. O, znowu mamy taki tryb detektywa. Dobra, dobra, fajnie. Otwieranie zamków. Czyli tutaj chyba wejdziemy już do tego mieszkania. No i pęcło. Dobra, jeszcze raz spróbujemy.
Okej, jest git. O kurde, ładne. A to już gdzieś widziałem, nie? Dobra, mamy trofeum. Czyli mamy szukać chyba jakichś notatek. Znajdź wejście. Może wyżej. Okej, jestem. Poszukaj wskazówek w mieszkaniu. Dobra, świetnie. Fajne. A to może być jakieś skomplikowane, trudne, długie zadanie, ale zobaczymy. No wiecie co? Na razie nie zapraszam was, ale będzie opcja na wyjście. Dobra, jest. Znowu zgubiłem moje okulary do czytania. Powieszę na szyi.
Nie tego szukam.
Nie, czyli to nie jest wskazówka, to jest po prostu jego tam żyćko. Ale jaja. Dobra, wytrych się przyda. Tu już wychodzimy chyba na zewnątrz, bo tam były różne wejścia, nie? Chociaż... No dobra, tu wychodzimy. To nie, ale wchodząc od razu tutaj się ten filtr odpala. Mega spoko. Mega spoko, dobra. Idziemy chyba wyżej. Wskazówki w mieszkaniu. O, jest kolejna. Pod namiot. Na małej wysepce. To już coś jest. To myślę, że jest jakiś trop. Ale to chyba będzie trzeba później sobie odszukać samemu, nie? Na to wygląda. I ile jest tych znajdziek? Zaraz zobaczymy. Kurde. Skalistej rzeki brzeg.
Chyba widziałem już górę wyrastającą z wody.
Masakra.
To pewnie ta skalista wyspa.
Skalista wyspa, dobra. Okej. Nocą przyszli, żeby kopać. Jakiś kamieniołom?
Chyba muszę iść na cmentarz.
A.
W środku nocy. Wypas.
Okej. Czyli tu mamy te cztery wskazówki. Studnia.
Skryta oczom, choć niewidoczna. Jaśniej się nie dało?
Masakra.
Więc trzeba znaleźć wysoko położone miejsce, z którego widać wodę. Latarnia morska?
Jeszcze coś? 4 mamy. Ale jaja. Dobra, mamy tak, skaliste koryto. Mogę śledzić. A, czyli pokazuje nam, gdzie to jest. Znajdź jaskinię pod uschniętym drzewem. Działaj według wskazówki. O, tu jest ta latarnia. Lakier dostałem. Dobra, czyli mamy różne tutaj 4 chyba takie relikty, nie? Tutaj chyba jakiś rewolwer będzie, jakaś siekiera, topór, mieczyk. Wszystko będzie do znalezienia. No to dobra. Chyba już wszystko mamy. Zobaczmy te zadania. Łowca skarbów. Skaliste koryto. Dobra, czyli na razie idziemy tutaj. Dobra, tu jeszcze jest na przykład ta latarnia. Dobra, tak wygląda. Morza widok z góry, fajnie. Czyli jeszcze jednak mogą nam tutaj podać kolejne zadanko. No to jeszcze dwa. To jeszcze muszę tutaj poszukać bardziej. To jeszcze dwa zadanka będą. Dobra, dobra, to szukamy dalej. Szukamy dalej jakichś notatek. Plan. Może w toalecie? Zobaczmy. Chyba nie. Chociaż tu jeszcze troszkę rzeczy mają, nie? Okej. 6 stóp pod ziemią. To jest git. Czyli mamy już trzeci quest. I jeszcze jeden. Ale jaja. Jeszcze jedną wskazówkę tutaj muszę ogarnąć. Bo to już jest trzecie. Dobra, czyli jeszcze jedną. Dobra, tu chyba mam ostatnie. Studnia życzeń, tak. Dobra, jest. Jest ostatnie. No to mamy 4 questy teraz, proszę państwa. I możemy już spokojnie stąd wyjść, nie? No to idziemy na pierwsze miejsce, ale powiem wam, że takiego rozbudowanego zadania to chyba nawet nie było w podstawce. No ale to śmigamy. Śmigamy na koryto.
O kurde, patrzcie, ile tutaj jest możliwości. Dobra. Jest grobowiec, tak? Kurde. To za warioty. Znajdź grobowiec. To gdzieś musi być pod ziemią. Dobra, pięknie. Gdzieś tam. No są tu figurki, nie? Figurki są. Ja wiem, gdzie tu się będzie wchodziło. Dobra, to chyba nie ten. Bo to jest grobowiec Toma, nie? Ma być. Dobra, zaraz tutaj sprawdzimy. To tu jeszcze ma jakąś plakietkę. O, ale heca. Dobra, ten był dosyć ładny, ale to nie jest to, nie? A dobra, jest przeszukany przynajmniej. Ale jaja. Dobra, wydaje mi się, że te, które tutaj mają oznaczenia ogólnie. Na przykład coś tutaj. O, dobra, jest. To też nie on. Też nie on, dobra. Teraz tak. Gdzieś tutaj będzie kolejny. Może wyżej. A, może ten? Jest. Oj, pika. Będzie ostro. Znalazłeś tą słynną szablę? Kurde. Dobra, mamy. No to mamy. Okej, to pierwsze zadanko poszło. Odnieś szablę Jasirowi. No i lecimy na kolejną albo studnię, albo tutaj morze i koryto. O kurde, powiem wam, że ostro. Co jest bliżej, to polecimy. Dobra, wiecie co? Jestem tutaj u nas na wsi i spróbuję oddać tą szablę. Teraz tak, odnieś szablę.
Jazir, mam dla ciebie prezent.
Niewiarygodne! Znalazłeś ją!
Trochę się narobiłem. Powiedz mi, skoro była dla ciebie taka ważna, czemu pozwoliłeś Adamowi ją zabrać?
To długa historia i raczej nie jestem z niej dumny. Powiedzmy, że pewnego dnia byłem nieostrożny, ale teraz ją odzyskałem. Dzięki.
Daj spokój, nie wykpisz się tak łatwo. Co się stało?
Wolałbym o tym nie mówić.
Nie mogło być aż tak źle. Co to było? Czyżby nieudany zakład? A może poszło o kobietę?
Ech, o kobietę i kurczaka.
Kurczaka?
To było 5 lat temu. Matki Ezgi nie było już od 1,5 roku i ja poczułem się samotny. A w mieście mieszkała pewna wdowa. Lubiła kurczaki.
Ale że w sensie pieczone.
Nie, trzymała je w domu jak kota, a Adam miał wyjątkowego koguta i słabość do kart.
Chwila, Jazir, chcesz powiedzieć, że postawiłeś szablę swojego dziadka przeciwko kurczakowi?
Jak pamiętasz, mówiłem, że nie jestem z tego dumny.
No i? Co było z tą wdową?
A jak ci się wydaje? Adam miał koguta i wygrał szablę mojego dziadka. Wdowa wyszła za niego.
Oj, oj, oj. Jazir. Dobra, taka sytuacja. Wiecie, teraz polecimy chyba na studnię, bo tutaj jestem dosyć blisko. To polecimy na tą studnię, nie? Dobra, to tam się widzimy. Dobra, jestem w tej jaskini, tak? Co tu macie, proszę państwa? Co tu macie? To jest ta jaskinia pod posągiem? Czy ja muszę niżej zejść? Zaraz zobaczymy, bo tu przecież było to spotkanie, nie? Tu było to spotkanie przecież z tą matką. No nie wiem, czy tu o to chodzi. No zobaczymy, no questik jest hardkorowy, moim zdaniem jest tak hardkorowy. To szkoda gadać, ale to jest gdzieś tutaj, no. To musiałbym chyba tam wskoczyć do wody. To jest już taka eksploracja level hard, wam powiem, bo przez całą grę nie było takiej masakry, ale spróbujemy to zrobić do końca, nie? Zobaczymy, co tam za historie i artefakty będą. Chyba bym musiał tutaj wskoczyć jakoś do tej wody. A ja wiem? No, to chyba to. Ja pierdykam. Dobra, to tutaj. No to lecimy. Dobra, chyba żyję. Co wy tu macie? Co wy tu macie? Coś się świeci? Studnia życzeń. Chyba że coś będzie na samym dole. Zobaczymy. No jedynie jakieś algi.
Wątpię, żeby coś tu było. O, chociaż. Chociaż. Otwieranie zamków jeszcze jest. Dobra. Mamy mało czasu. No może w tej skrzyni. Otwórz. Weź. Dobra, mamy. Udaj się do spichlerza. Ale jazda. To jednak tutaj. Tylko teraz się wyłowić. Dobra. Huh. Udaj się do spichlerza. Gdzie to jest w ogóle? 2 kilometry stąd. No dobra, co może coś zahaczymy po drodze innego. Ale jaja. Czyli tam po prostu dowiemy się dalszej historii. Wiecie co? Zrobimy sobie mały przerywnik między tamtym zadankiem, bo akurat tutaj po drodze mam no ostatnie takie zadanko. O, jest choler. Dobra, to tu jest choler, proszę państwa. Ostatnie takie zadanko poboczne poza tymi skarbami. Właśnie z oczyszczeniem tutaj tego miejsca. Przecież ja cholera to ja znam chłopa. Dobra, zaraz się zaprzyjaźnimy. Dobra. No to tak. Dostał w pysk. O nie, ja też. Dobra, czyli on rzuca głazami. Spoko. Rozumiem, rozumiem sytuację. On po prostu rzuca głazami. To jest Quasimodo. Nic mu się nie dzieje. Dobra, to wiecie co? Zaraz tutaj wrzucimy sobie jakieś bomby. Granat samoróbka, o. Granat samoróbka. I działamy. Dobra, gdzie jest ta plujka? Okej. Pyk. Ale mu zrobił. Ale mu zrobił dużo. Dobra, troszkę ich tutaj zmiękczymy. Pyk, pyk. Dobra, fajnie. Tutaj już i tak nie ma.
Ale jaja. No dobra, damy radę temu cholerowi. Choleryk to jest. Kurde, zaraz się wirale zejdą. Ja bym mógł też oczywiście z tego kija troszkę polutować, ale... Zobaczymy w ten sposób. Bo tutaj tą rękę już taką troszkę może lżejszą ma. Ciężko go będzie dojechać. No to jest choler, nie? To jest choler. To jest klasa sama w sobie. I jest zadanie jako bardzo trudne w ogóle. Ale niby mam high grounda. No zobaczymy. Jakby mu jakieś takie miejsce ściągnąć. Kurde, dostałem, tak? Jedno miejsce tak ściągnąć może by było spoko. Te samoróbki to... O nie, są wirale. Dobra, dobra, spoko. Otrząśnij się. Chodźcie na dół. Jakby tak te miny? Zobaczymy te miny. Dobra, panie, nie rzucaj we mnie. Kurde, coś tam obrywam. Okej, panie choler. Kurde, będzie ciężko. 6 tych zostało. Dobra, kotwiczka się przyda jednak. No i będzie trzeba na górę wejść. Dobra. Inaczej nie ma opcji. No to tak, ja jeszcze zobaczę, jakie tam mam bombki. Co ja mam za opcję? Zobaczmy, o tak, plany oczywiście też są. Można sobie zrobić tutaj te bełciki, ale to nie jest jakieś mega mocne. Co my jeszcze mamy? Mamy jakieś petardy. Flary są. O, bomby Kurta. Dobra, bomby Kurta. No zaraz sobie tym polutujemy. No dawaj, panie. O, nie wiem. Nie wiem, czy co coś zrobi. Coś tam mu bije, nie?
Coś tam mu bije, temu cholerowi. Kurde, ale czacha poszła. Dobra, na razie te bombki porzucam. Ale heca. Dobra akcja. Panie choler. Nie, to jest naprawdę byk. To jest chyba najtrudniejszy boss w całej grze, nie? Tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam. No bo tamten, co z nim walczyłem, to chyba nie był aż taki mocny jak ten choler. Dobra, bombki poszły już. Teraz mamy jeszcze ten kij do krykieta, nie? Ale dostał lutę. Kurde, ale teraz no... Na solówę z nim to ciężka sprawa, nie? On rzuca tymi kamorami. Nie no, ciężka sprawa. Fajny jest kij do krykieta, ale on niestety w bezpośredniej walce to będzie masakra. Dobra, spadliśmy. Dawaj, choler. O, może go teraz ubijemy jednak? Kurde, 3 apteczki mi zostały. No jakby go tak zapędzić jednak w kozi róg. No dobra, dobra. Kurde, panie choler. Damy radę. Okej. No jeszcze takie z 5 uderzeń. Dobra, przyszarżuj. Jest git. Padł. Kurde, padł. Dobra. Choler padł. Co tu dostałem? Nagrodę. Uff. Dobra, jeszcze muszę tutaj oczyścić teren, ale z czego? Z tałatajstwa? Ale jaja. Dobra, no to choler padł. Nie wiem, czy coś tu jeszcze jest, ale chyba muszę tych wirali sprzątnąć, nie?
Pyk, pięknie. A oni są w domku, w środku. Dobra, czyli tego w środku muszę. Tylko jak się tutaj dostać? No dobra. Mamy to. Mamy to, czyścimy teren. Dobra, ten jeden jest w środku. Tylko on jest jakoś tak schowany tu, nie? Dobra. Jednak. Dobra, oczyszczono. Ale dostałem expa. No to cóż, jeszcze spróbujemy. Spróbujemy zrobić te dwie rzeczy, które tutaj zostały. A tak to już mamy wszystko. No to jeszcze te dwa skarby. Dobra, jestem gdzieś tutaj na miejscu. Mam nadzieję, że coś znajdę, bo tutaj są już fajne, wyznaczone miejsca, nie? Dobra, spróbujemy tutaj po tej ścieżce pójść. Jakaś jaskinia pod uschniętym drzewem. To drzewo jest tam. Ale powiem wam, że szukanie tych wynalazków to jest jakiś szok totalny, nie? Ja takich trudnych questów to jeszcze nie widziałem w grach AAA. Dobra, szukamy. O, no i widzicie, tutaj. Czyli po sznureczku, tak? Kurde, tu jest ten mały. Dobra, tu jest ten mały. I co, to już by było tu? Ej, mamy rewolwer. Dobra, czyli to jest tu. A spichlerz to jest już zadanko główne. Tak odnośnie ostatniego tego questa, czyli idziemy jeszcze na ostatnie zadanko poboczne, ten ostatni sekret. Dobra, jestem tutaj już, proszę państwa, przy tej latarni. Zobaczymy, co tu się uda. Może coś się uda. O, są jakieś kolorki. Dobra, jest królewicz ropuch.
<laughs> Dostał! Dostał obuchem. Dobra, mam nadzieję, że to tu gdzieś. Okej. Dobra, dobra. Tu poszło w miarę, ale odległości między tymi questami to są jakieś totalnie bekowe, nie? Tu się jakieś półtorej godziny po prostu jeździ w koło, żeby te wszystkie miejsca zwiedzić, ale działamy na efekt. Po prostu, żeby się udało. Czy my lecimy tutaj? Powiedzmy. Gdzie by tu coś było? Macie tu jakieś skarby? Halo? Jest tu kto? O, tutaj niby ścieżka prowadzi. Wszystko ładnie, pięknie. A gdzie wy macie te kokosy? O, jest, dobra. No nie, no jeszcze bomba. To było sprytne. Dobra, to było sprytne, nie powiem. To było bardzo sprytne. I co tu macie? Kolejny rewolwer. O. No to tyle. Tym samym światełko na końcu tunelu zrobimy już następnym razem i polecimy już fabułką do końca. Mam nadzieję, że wyrobimy przed dwójką, bo tam już niewiele zostało. Natomiast zadanka poboczne już wszystkie zrobione, także wielkie dzięki za oglądanie. No i cóż, lecimy już na fabułę. Tutaj macie następne materiały. Łapa. Do zobaczyska. Hej, hej, hej.